Za długo by o tym gadać, ale mogę powiedzieć, jak dobieramy kandydatów na prezydenta i premiera. Mianowicie, premierem musi być osoba, która umiejętnie kłamie prosto w oczy, ponieważ to właśnie ona najczęściej występuje publicznie.
Ja cieszę się, że coraz mniej obawiamy się tego wirusa, tej epidemii i to jest dobre podejście, szanowni państwo, bo on jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać. Trzeba pójść na wybory.
Musi więc potrafić manipulować i odpowiadać na pytania dziennikarzy w taki sposób, aby pogrążać naszych przeciwników politycznych. Jak pani wie, pan Morawiecki świetnie sprawdził się w tej roli. Co do prezydenta, nie musi być szczególnie mądry, ale powinien mieć dobrą pamięć, żeby powtarzać to, co mu każemy powiedzieć. Z prezydentem Dudą niezbyt trafiliśmy, bo zaczął zapominać podyktowany mu tekst. Pewnie widziała pani wiele razy, jak podczas wypowiedzi robił dłuższe przerwy. To nie były pauzy retoryczne, on po prostu zapominał, co miał powiedzieć.
Wcześniej z Armią Czerwoną zmierzyli się bohaterscy Finowie. Nie daliśmy rady.
A potem już całkiem coś mu odbiło, raz maszał do lecącego samolotu, innym razem śpiewał o jakichś ostrych cieniach mgły. Czy jak to tam szło? Ogólnie rzecz biorąc, trochę mu odbiło.
Witam prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Moi drodzy, dzisiaj wyznaczyłem sobie dość trudne zadanie, ale postanowiłem się jego podjąć. A do, dokładnie, dokładnie chciałbym, e, chciałbym Wam przedstawić to, jak widzę, to, jak widzę tego ropiejącego wrzoda na zdrowym ciele polskiego organizmu, czyli o tej zorganizowanej grupie przestępczej pod nazwą PiS. Ale zanim zacznę, oczywiście na początku chciałbym z całego serducha podziękować Grażynie E. I no, Grażyna, bardzo Ci dziękuję za postawienie kawki, ogromne dzięki. No i oczywiście Krzysztof B. Krzysiek, kurczę, postawiłeś dużą kawę. Naprawdę jestem wdzięczny i ogromne dzięki. Moi kochani, Często się tak w sumie zastanawiam. I pewnie też tak czasami macie, no <laughs> przyznajcie się. Ale zastanawiam się, czego PiS w Polsce jeszcze nie zniszczył. Bo mi osobiście wydaje się, że wszystko. Wszystko, czego się dotknął, dosłownie. Zmieniło się w ruinę coś cuchnącego, pozbawionego godności i sensu. PiS nie jest partią polityczną. To raczej taka zbieranina ludzi, którym w życiu praktycznie nic nie wyszło. Wrzutki społecznościowe udające, takie <laughs> wrzutki, wyrzutki, wyrzutki społecznościowe udające polityków, którzy nie potrafią niczego zbudować, niczego stworzyć, niczego wartościowego po sobie zostawić. A skoro nie potrafią budować, to znaczy, że wykształcili się w niszczeniu. To ich taka prawdziwa specjalność. I patrząc tutaj z perspektywy czasu, tak przejdę, podejdę do tego tak zero-jedynkowo. No, moi drodzy, ktoś umie śpiewać albo nie umie. Ktoś umie grać na pianinie albo po prostu nie umie. Ktoś umie mówić w języku obcym albo nie umie. Ktoś ćpa albo nie. Nie ma tutaj nic pośrodku. I dokładnie tak samo jest z PiS-em. Nie potrafi tworzyć, więc potrafi tylko niszczyć. Gdzie się pojawią, tam coś upada, traci wartość, zostaje zniszczone. I pierwszy przykład, jaki mi przychodzi do głowy, to jest stadnina koni w Janowie, która przetrwała dwie wojny światowe, komunizm, zmiany ustrojów, ale nie przetrwała rządów PiS. Bo PiS nie ma szacunku do żadnej instytucji, do żadnego dziedzictwa, do żadnego człowieka. W wielu instytucjach, w których pojawili się ludzie z nadania PiS, zachowywali się jak szczury w spichlerzu, które drążyły, podgryzały, rozkładały fundamenty uczciwości po prostu od środka. Tworzyli takie sieci powiązań i zależności, które miały więcej wspólnego z pajęczyną mafijną niż z państwem. Ich system to nie sieć neuronowa, lecz sieć taka pasożytnicza, żyjąca cudzym kosztem.
No i Pałac Prezydencki. Pałac Prezydencki przejęty przez ludzi związanych z PiS stał się symbolem takiej degeneracji. Pierwszy, mówię tu o Dudzie, symbolizował cyrk marnego klauna, obecny kibolski półświatek. Obaj ci doktorzy, jeden chyba z koneksji rodzinnych, drugi chyba z koneksji, jakie pozostały mu w środowisku, z którego się wywodzi. Tak czy siak, obaj to dowód na to, że tytuł naukowy może mieć każdy, kto ma jakieś układy.
Przyjaciel Fryderyka Chopina, Cyprian Kamil Norwid, wielki poeta, napisał kiedyś o Fryderyku Chopinie, że to ten, co Polskę głosił.
Kiedy mówię Polska, mam przed oczami pszeniczny kłos wyrosły na tej ziemi. Znajome boćki, co przycupnęły na przyjaznej mazurskiej chacie. Widzę bursztynowy świeżop, tańczący wśród fal burzanu.
Co to kurwa jest świeżo?
To
Moi drodzy, być może się mylę, być może się nie znam, ale wydaje mi się, że doktorat powinien nosić wartość, a nie być dyplomem za lojalność wobec układu. I tutaj ich przykład pokazuje, że prezydentem może być dzisiaj, może zostać tak naprawdę każdy. Każdy, byleby był wystarczająco użyteczny dla partii. Czy to narkoman, bandyta, czy psychopata. PiS również rozdawał i będzie to nadal czynił, mówię tu o orderach, no i nominacje ludziom, których w normalnym świecie należałoby się raczej odsunąć, należałoby raczej odsunąć od społeczeństwa. W ten sposób splugawiono pojęcie zasługi. Dzisiaj w Polsce order i błoto mają dokładnie taką samą wartość, bo każde gówno tak naprawdę może go dostać. Po co więc być, nie wiem, bohaterem, um, uczciwym naukowcem? Po co się starać, skoro i tak nagradza się miernotę, chama, zdrajcę, kłamcę, oszusta? I powiem wam, że stać w jednym szeregu z takimi ludźmi, nie, ja wam powiem, ja podziękuję.
PiS tak naprawdę zniszczył kulturę, sport, festiwal w Opolu, telewizję publiczną. Ale najgorsze jest to, że zniszczył polskie społeczeństwo i to na pokolenia. Bo w mniemaniu, w mniemaniu pisowców nie wystarczy zabrać ludziom pieniądze, pieniędzy, trzeba zabrać im jeszcze sens, wiarę, poczucie wspólnoty. A w tym, w tym PiS, trzeba przyznać, jest mistrzem.
Bo my nie dzielimy Polaków na tych lepszych i gorszych.
My jesteśmy tu, gdzie wtedy. Oni tam, gdzie stało ZOMO.
To nie są ludzie, którzy mają sprawne głowy. Bo jesteśmy panami w przeciwieństwie do niektórych innych.
Tego najgorszego sortu Polaków. No i ten najgorszy sort właśnie w tej chwili jest niesłychanie aktywny.
Nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich, jesteście kanaliami. Aferzyści, gangsterzy.
Z jednej strony ból tej lepszej części narodu.
Cała Polska z was się śmieje.
Komuniści i złodzieje!
Jesteśmy jednak w troszeczkę innej półki, tej wyższej trochę.
Wielu ludzi nie jest w stanie zweryfikować tego, co ogląda w telewizji, z tym, co jest w rzeczywistości. No po prostu nie mają takiej tendencji albo no brak im odpowiednich kwalifikacji umysłowych.
No co nagrywasz, ty idiotko zajebana, to ci powiem, wyjebane czerwone.
A gdzie ma pani
Żałuję, że mocniej nie przyjebałem ci. Ty, ty, ty tempa dzido.
Zabrakło nitrasa do prowokacji, prawda?
Ty tempa dzido jebana.
Z pedałami nie gadam. A jak ja bym marzył na sam na sam, o Jezus Maria. Nawet nie masz wyobrażenia.
Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Spotkamy się, spotkamy się, będzie czas.
Złodzieje! Złodzieje! Należy powiesić flagi ważne, skurwysyny. Ja ten kurwa telefon tu masz, kurwa.
Gdzie jest policja?
Ja sobie nie życzę filmowania.
Uderzył mnie pan! Uderzył mnie pan!
I ten bandyta Tusk powinien dawno na pal być nabity szmacia.
Krzysztofie, na, na wstępie też się dołączam do życzonek. Wszystkiego dobrego, zdrówka, e, ciszy, spokoju i tak dorzucam takie życzenia, żeby, żeby za rok nasze psy na podwórkach bawiły się z ciętym łbem Tuska.
Jesteśmy i będziemy niebezpieczni. I zniszczymy tych ludzi.
O, przywłaszczyli sobie symbole, historię, yy, skalali, to chyba dobre słowo, skalali autorytety, zastąpili je nowymi, tymi swoimi. PiS w mojej ocenie to, to jest taki truteń, który żyje tylko dzięki temu, co zdoła wyssać z innych. Jest po prostu pasożytem. Pasożytem, który potrzebuje ofiary, by przetrwać. PiS to jest partia, która nie buduje przyszłości. Ona od zawsze żeruje na przeszłości. Te ich pięćset plus, bony mieszkaniowe, waloryzacje to nie pomoc, to zwykłe przekupstwo. I oni nie dają niczego swojego, bo oni nie mają niczego swojego. Dają tylko to, co wcześniej zrabowali innym, zabrali innym. Powiem tak, naiwny, naiwny się cieszy, myślący widzi rachunek. Ich wielkie projekty, takie jak, takie jak, nie wiem, C P K, elektrownie atomowe czy sprzedaż lota, Lotosu, nigdy nie miały służyć Polsce. Miały służyć PiSowi i jego ludziom. C P K stał się przykrywką do gigantycznego procederu skupowania ziemi za grosze przez podstawione spółki lokalnych działaczy, którzy wiedzieli wcześniej, gdzie przebiegać będą inwestycje. Podobnie z lokalizacji, z lokalizacjami elektrowni atomowych. Decyzje nie zapadły w oparciu o analizy środowiskowe czy potrzeby systemu energetycznego, lecz o to, kto zdążył kupić działki wokół planowanego terenu. Jak wszyscy doskonale wiemy, Lotos sprzedano poniżej realnej wartości, rozdzielając strategiczny majątek narodowy w sposób, który trudno nazwać inaczej niż zdradą ekonomiczną. Ale to jest, jak wszyscy wiemy, wierzchołek góry lodowej, kropla w oceanie korupcji, kolesiostwa, bezkarności. Zbyt wiele przykładów, by je tutaj wymieniać, ale każdy z nich układa się w jeden schemat. Najpierw obiecać, potem przejąć, a na końcu ogłosić sukces, który nigdy nie nastąpił. To państwo pod rządami PiSu było taką rodzinną firmą, w której stanowiska, przetargi, kontrakty Rozdziela się po znajomości, a nie według kompetencji. Pandemia. Pandemia pokazała taką prawdziwą twarz PiSu, bo gdy ludzie umierali, PiS kręcił interesy na maseczkach, respiratorach, testach. Władza udawała troskę, a za kulisami trwał festiwal pazerności, chciwości i wyrachowania.
Nie ma, szanowni państwo, na to zgody. Jesteśmy partią wysokich standardów i tego oczekujemy od, od wszystkich, bo bez względu na to, kto... Co żartuje po prostu? Co żartuje? Tusk okrada Polskę, okradają nasze państwo. Nie, my nie jesteśmy... My, szanowni państwo, wyjaśniamy wszystkie kwestie bezwzględnie.
Smoleńsk. Z tej tragedii uczyniono instrument propagandy. Zmarli stali się narzędziem, groby elementem kampanii, a ekshumacje cyrkiem, który miał podtrzymać narrację o spisku. Nie liczyły się tutaj uczucia rodzin, tylko to, by utrzymać ogień tej całej mitologii smoleńskiej. Moi drodzy, pewnie nie tylko ja, ale kiedyś, jadąc na zachód, mogliśmy usłyszeć, jak mówiono o nas, o Polakach, że jesteśmy brudasy, złodzieje, cwaniacy, nieroby. Pewnie nie jeden z was takie opinie słyszał. Bolało. Fakt, bolało. Przez lata odbudowywaliśmy szacunek do siebie dzięki solidarności, ale tej naszej, tej naszej prawdziwej solidarności, czyli Wałęsy, Frasunia, Frasyniuka, Kuronia i innych. Przez naszą ciężką pracę i edukację, przez naszą kulturę. Dziś, dziś pis, pisowcy zachowują się tak jakby z, sen, z sentymentem tęsknili za tamtym wizerunkiem Polaka, o którym nie mówi się dobrze w świecie. O, PiS woli obraz Polski, Polaka biednego, upokorzonego i posłusznego, bo tylko w takiej potrafi rządzić i takiego potrafi reprezentować. Zniszczyli Solidarność, nasz narodowy symbol wolności. Ubezwłasnowolnili ją, opluli jej twórców, ludzi takich jak Wałęsa czy Frasyniuk, ludzi szanowanych na świecie, zapraszanych chętnie, a w przestrzeni PiS nie mają oni miejsca, w języku PiS są wrogami i powinni być wygumkowani z historii. PiS zniszczył wielu ludzi, wiele karier.
E, Popsuł wielu ludziom po prostu relacje.
Skandal na konwencji PiS. Politycy rzucali rzutkami w niemiecką flagę? W sieci pojawiło się nagranie, na którym burmistrz Myślenic Jarosław Szlachetka i poseł Jan Mosiński rzucają rzutkami w tarczę w barwach flagi Niemiec. Na filmie słychać komentarz. Fajna zabawa. Nagranie szybko zniknęło, ale wywołało burzę. Politycy tłumaczą, że rzutki były wymierzone w diabełka, a nie w niemieckie symbole. Internauci mówią jednak jasno, to dyplomatyczny wstyd i międzynarodowy skandal. Tym bardziej, że Myślenice mają niemieckie miasto partnerskie, Lüdenscheid. Zamiast merytorycznych dyskusji o programie, konwencję PiS przyćmiła kontrowersyjna zabawa.
W imię kłamstwa, w imię władzy, bo oni najbardziej chorzy są na władzę. PiS nie tylko niszczy, ale, ale ta polityka ich też zabija. Może nie dosłownie, a może i dosłownie, patrząc wstecz, jak skończył prezydent Adamowicz, czy pani Blida, czy Lepper. Prawda potrzebuje czasu i uczciwych ludzi. A jeśli chodzi o mnie, hm, powiem wam tak, ja chciałbym żyć w kraju, w którym polityka znów toczy się w cieniu, a nie w centrum wszystkiego. No i nikt chyba z nas nie jest na tyle naiwny i trudno uciec od e, wszechotaczającej nas polityki. Ona jest dosłownie wszędzie. Ale chciałbym, by moje emocje, inspiracje, energia były czyste, a nie brudne od polityki. Niekończące mm, rozkładanie na części wtórne polityki przez media jest dla mnie, no powiem, trochę irytujące. Czy polityka zawsze potrzebuje wroga? Hm. Nie, to jest tylko taki pogląd tych prawicowych populistów. Polityka potrzebuje poparcia, przychylności przyjaciela. Polityka potrzebuje dialogu. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale polityka, która przestrzega reguł, jest dla społeczeństwa zdrowa. Może dla mediów nie jest ciekawa, ale tu chodzi tak naprawdę o człowieka. Czy nie lepiej dla mediów mówić o sukcesach? No, no nie, bo dla mediów porażki, kłótnie, tragedie lepiej się po prostu sprzedają. Więc media żyją z takiej polityki, a politycy z takich mediów. Więc No, ktoś się dziwi, że na przykład T V N zaprasza polityków PiS. No, PiS jest taką hydrą wyhodowaną właśnie na polskim społeczeństwie. Ma tu warunki, ma czym się żywić, ma po prostu nosiciela. I reasumując ten dzisiejszy mój monolog, te moje wynurzenia, <laughs> może powiem w ten sposób. Dom buduje się latami, no ogień trawi go w kilka godzin. PiS nie zbudował niczego, tylko podpalił, bo tak po prostu łatwiej, a ubezpieczenie za dom po prostu ukradł, przywłaszczył. I na koniec, co PiS jeszcze zniszczył? Ano zniszczył dwa fundamentalne słowa: prawo i sprawiedliwość. No i tym chyba zakończę, tak jak powiedziałem. Pewnie część oglądających tutaj się ze mną nie zgodzi, ma odmienne zdanie, ale jak zawsze powtarzam, każdy ma do, prawo do własnej opinii, do własnego zdania. Ja mam taką, a nie inną. PiS tak naprawdę nie ma nic na usprawiedliwienie. Ma dobrą propagandę, potrafi doskonale oczerniać, okłamywać. No ale i są ludzie, którzy są na to podatni i to wszystko łykają. No ale jestem ciekaw oczywiście waszych opinii, jak wy to widzicie. Ja wam dzisiaj <laughs> bardzo dziękuję jeszcze raz Grażynie i Krzysztofowi z całego serducha. Dziękuję za wpłatę, za postawienie kawy. Bardzo wam jeszcze raz dziękuję. Jutro, jutro piątek, piąteczek, piątunio, więc zapraszam na lekcję religii. Ja mam wolne, ale będzie wielebny Zbigniew, który poprowadzi nabożeństwo. Także już dzisiaj was zapraszam na jutrzejszą lekcję religii. No i pamiętajcie, w niedzielę, w niedzielę widzimy się o osiemnastej na live. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Cześć.
Kaczyński, Morawiecki, Telus, Horała. Oto twarze afery C P K. Dwutygodniowy rząd PiS sprzedał za dwadzieścia dwa miliony złotych działkę niezbędną do budowy C P K, która dziś jest warta czterysta milionów złotych.
Smród korupcji wokół tej sprawy jest nie do zniesienia.
W dwadzieścia cztery godziny, sześć dokumentów, akt notarialny i sprzedaż stu sześćdziesięciu hektarów. C P K. Cały PiS kradnie.